Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na śledzie curry z ananasem. Do ich przygotowania potrzebujemy słoik śledzi a la matias w oleju, 100 g jogurtu greckiego, ewentualnie śmietany 18, 3 łyżki majonezu, 1,5 łyżeczki curry, pół łyżeczki miodu, 4 plastry ananasa, pół średniej cebuli, ewentualnie jedną małą oraz odrobinę pieprzu do smaku. W pierwszej kolejności odsączamy ananasa i kroimy w drobną kostkę. Cebulę drobno siekamy. Ja użyłem cebuli czerwonej ze swojej grządki, ale oczywiście możesz wykorzystać białą. Możesz również użyć cebuli ze śledzi. Śledzie odsączamy i kroimy w kostkę, ewentualnie w paski. Przekładamy do większej miski. W małej miseczce połączymy resztę składników. Dołożymy 100 g jogurtu greckiego, 3 łyżki majonezu, pół łyżeczki miodu, 1,5 łyżeczki przyprawy curry oraz odrobinę pieprzu. Dokładnie wymieszamy.
Wlewamy do śledzi. Całość wymieszamy. Tak jak widzisz, śledzie bardzo szybkie, mega smaczne. Oczywiście możesz zrobić z podwójnej porcji, z potrójnej. Tu już w zależności dla ilu osób. Najlepiej odstawić do lodówki na całą noc, żeby się smaki przeżarły.
Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.